Łatwcie się! Wybraniec na pewno coś wymyśli! Prawda? Prawda, ale musicie mi pomóc! Wy otoczycie ducha, a wybraniec zajmie się całą resztą! <laughs> jesteś wybrańcem? Poważnie? A ty na serio jesteś duchem?

Nasz wybraniec idzie w dalszą drogę. A, w porządku. Ale zostawiasz nam coś, czego nawet ja nie przewidziałem. Potęgę smrotku? Nie. Powszechnie wiadomo, że pandy rude zwykle wolą być same. Jednak potrafimy być razem, kiedy trzeba. I o nic nie musimy się martwić. Kamień może modża Przez cały czas tu był. O. Świetnie. Ono, dokąd teraz? Na łaza? Dalej idziemy przez bambusowy las i za wysoką górę. Okej, okay, pora się zbierać. Żegnaj, wybrańcu! Legenda o wybrańcu mówiła coś o tym smrodku? Nieważne. Najważniejsze, że nie ma ducha! A ty to kto? Jestem Makucza. Zdaje się, że ty i ja mamy wiele wspólnego. Na przykład co? Obydwoje mamy porachunki z lwią strażą. Idę za nimi do drzewa życia. Przyłącz się. Razem możemy się zemścić na lwiej straży. I kto wie, co jeszcze? No to prowadź.